Cześć! Dzień dobry w niedzielę. My się właśnie zbieramy na plac zabaw. Troszeczkę skorzystać z tego, że nie pada i jest w miarę przystępnie. Niby wieje, ale tak jest dobrze. Wczoraj wieczorem obejrzeliśmy z Karoliną film King Richard na HBO Max. Polecam, naprawdę ciekawa produkcja. No nie jest to film dokumentalny, jest to film biograficzny o Richardzie Williamsie, ojcu sióstr Williams, tenisistek Venus i Sereny. I kurczę, no naprawdę kawał dobrej historii. Historii mówiącej o determinacji, o koncentracji na celu i o tym, w jaki sposób ciężka praca i dobry plan potrafią wykuć mistrza, czy mistrzynię w tym przypadku. Oczywiście to wszystko też jest dodatkowo gdzieś tam jeszcze okraszone dużą dawką różnego rodzaju jakby przeszkód po drodze, walki takiej klasowej, rasowej. Natomiast no naprawdę uważam, że to jest dobra produkcja, która daje do myślenia i jednocześnie też postawa Richarda pokazuje, jak dużo można osiągnąć, jak się jest właśnie tak bardzo mocno sfokusowanym na realizacji tego, co sobie gdzieś tam postanowił. Tak naprawdę jeszcze przed narodzinami dziewczynek podobno on już zaplanował ich przyszłość i to, że będą mistrzyniami w tenisie. Także ciekawe, ciekawe, naprawdę. Długi film, 2,5 godziny. Z tego, co czytałem opinię, to wiele osób też narzeka na to, że się dłuży i jest taki nudny trochę i tak dalej. Mnie osobiście siadł, naprawdę lubię takie produkcje. Szczególnie, że też lubię Willa Smitha, który gra główną rolę. Także warto. Jak macie 2,5 godziny i lubicie tego typu filmy, to zdecydowanie polecam. Poszło. Dzisiaj treningi takie obwodowe, gimnastyczne, czy takie bardziej, powiedziałbym, kalisteniczne, gdzie praktycznie całe ciało, no, poza plecami miało okazję popracować. Także jest super. Czuję się naprawdę doskonale. Przede wszystkim czuję satysfakcję, że przemogłem się, żeby w końcu się ruszyć, ponieważ ten tydzień praktycznie po powrocie ze Spały i z Czeladnej wpadłem w taki wir pracy i nadrabianie różnych zaległości, że w ogóle nie wykonałem ani jednego treningu.
A plan był taki, żeby robić chociaż takie 20-30 minutowe jednostki. Także czuję się usatysfakcjonowany. Dzisiaj wjechały dwa takie treningi, łącznie 57 minut. I kurczę, no <laughs> nie wiem, czy to widać. No widać, koszulka jest taka właśnie przemoczona. Jestem jeszcze na świeżo teraz po skończeniu. I takie przemyślenie właśnie mam, już kiedyś o tym nagrywałem właśnie, że najwięcej wartości dają te działania, które realizujemy wtedy, kiedy jest trudno, wtedy, kiedy działamy pod presją, wtedy, kiedy nam się nie chce. Czyli tak z perspektywy treningu to najbardziej wartościowy przeważnie będzie ten trening, kiedy nam się nie chce, ale jednak decydujemy się go zrealizować. Tak samo właśnie w biznesie. Wtedy, kiedy jest łatwo, zazwyczaj nie osiągamy takich rezultatów, jak wtedy, kiedy jest trudno, jak wtedy, kiedy dzieją się różne nieoczekiwane sytuacje dookoła i musimy po prostu kombinować, jak sobie poradzić, jak wyjść z danej sytuacji, bądź po prostu zarobić, przetrwać, cokolwiek to dla nas oznacza. I właśnie natchnęło mnie do tego wszystkiego również to, co wczoraj widziałem w filmie King Richard. Tutaj, żeby nie spoilować dla tych z Was, którzy chcieliby obejrzeć ten film, posłużę się tylko takimi bardzo ogólnymi informacjami, które nie zdradzają fabuły, natomiast jakby historia sióstr Williams dla większości jest znana, mam na myśli efekt przynajmniej, tak? Nie mówię o historii, jak do tego doszło, natomiast większość raczej kojarzy siostry Williams jako mistrzynię tenisa. I były tam takie sceny właśnie, kiedy Richard zabierał córki na treningi, kiedy padał deszcz, po prostu kiedy były kiepskie warunki. Dla niego to było naturalne, że po prostu jest trening do zrobienia i nieważne jakie są warunki pogodowe, jakie są okoliczności, po prostu ten trening trzeba zrobić, bo to też kształtuje umiejętności, kształtuje charakter, kształtuje odpowiednią postawę. I tam właśnie były takie momenty, w których na przykład albo sąsiadka się go czepiała, że to raczej nie są najlepsze warunki na trening dla dzieci, a to tam ktoś inny też się przyczepił, właśnie też w podobnym kontekście, że on zaniedbuje te dzieciaki, że zmusza je do tego, żeby one ciężko trenowały wtedy, kiedy mogłyby się na przykład rozchorować, tak, bo właśnie jest mokro i w ogóle chłodno. I wydaje mi się, że to jest bardzo tutaj dobra metafora, nawet w sumie to nie metafora, bo to jest dosłowny obraz tego, jak funkcjonuje społeczeństwo w kontekście osób, które bardzo dużo poświęcają, ale dostają tą nagrodę z czasem, oraz osób, które boją się podjąć ryzyko, boją się podjąć jakiegoś wzmożonego wysiłku ze względu właśnie na różnego rodzaju konsekwencje, brak akceptacji społecznej i wiele innych czynników. Czyli tak jak tutaj postawa Richarda versus postawa sąsiadki, tak również można to przenieść na grunt taki typowo biznesowy. Ludzie, którzy decydują się podjąć dużo większe ryzyko, na przykład zacząć budować swój startup, czy po prostu zwykły biznes, mimo wszystko ryzykując często czy to swoim majątkiem, czy przede wszystkim też niepowodzeniem, tym, że im się nie uda, tym, że w pewien sposób popsują im się relacje z bliskimi, z przyjaciółmi, z tym, że zmienią im się priorytety, że będą uznawali inne rzeczy za wartościowe w swoim życiu. To są ludzie, którzy wiedzą, czego chcą, wiedzą, do czego dążą i często wiedzą tak naprawdę, co muszą poświęcić, żeby do tego celu dojść. I jest znaczna część społeczeństwa, która tego nie rozumie, nie chce rozumieć, często zazdrości po prostu. Nie mówię tego oczywiście tutaj złośliwie, natomiast chodzi o taką zazdrość związaną z tym, że ktoś ma odwagę, żeby podjąć się pewnych działań, podczas gdy my możemy jej nie mieć, bo nasza sytuacja życiowa, materialna, zdrowotna, jakakolwiek inna, może nam nie pozwalać na to, żeby podjąć takie, a nie inne ryzyko. W związku z tym też nie jesteśmy wtedy w stanie, nie jesteśmy skłonni na przykład rzucić etatu i założyć własnej firmy, czy po prostu rozkręcić jakiegoś interesu tylko dlatego, że musielibyśmy naprawdę dość dużo poświęcić i zacząć uczyć się wielu różnych dodatkowych rzeczy, które dotychczas były całkowicie poza obszarem naszych zainteresowań. I tak to działa i myślę, że tutaj nie ma oczywiście nic odkrywczego, nie ma też nic złego w tym, że tak to jest. Są ludzie, którzy mają dużo większy apetyt na ryzyko i próbują kreować, próbują tworzyć, próbują zmieniać swoje otoczenie. Dzięki temu ich nagroda, ich payday kiedyś w przyszłości jest prawdopodobnie większy, bo oczywiście nigdy nie można mieć obietnicy, że tak będzie, natomiast co do zasady przeważnie jest tak, że takie osoby czy finansowo, czy jakkolwiek inaczej są dużo bardziej wynagradzane w przyszłości, bo nawet jeżeli nie uda im się finansowo, to nauka, kontakty i jakby otwarty umysł, poszukiwanie tych możliwości, o których mówiłem wczoraj, pozwalają im później wchodzić w kolejne biznesy i budować kolejne ciekawe przedsięwzięcia. Podczas gdy osoby, które ten apetyt na ryzyko mają dużo mniejszy, przeważnie będą się temu przyglądać z boku, niekiedy również torpedując pomysły innych, uważając, że to głupota, że to bezsens, w najgorszym wypadku oskarżając ludzi, którym się udało i powiodło, o to, że są złodziejami, że na pewno oszukali innych, że ukradli te pieniądze, że cokolwiek innego zrobili, a nie podzielili się z tymi, którzy potrzebują. Już jakby nie chciałbym wchodzić tutaj w takie szczegóły dotyczące samych motywacji i tego, jak ludzie postępują. Chodzi mi bardziej o samo podejście właśnie związane z tym, że Że kurczę, trzeba działać. Jeżeli chcemy osiągnąć coś więcej, jeżeli chcemy mieć ten swój właśnie magiczny payday kiedyś w przyszłości, finansowy, czy taki po prostu związany z bogactwem doświadczenia, kontaktów i możliwości, to nie zmieniając nic, prawdopodobnie nie dojdziemy do tego punktu, nie osiągniemy nigdy takiego poziomu. I też już kiedyś o tym wspominałem, a propos takiego powiedzenia, że to nie zawsze działa tak, że ci, co mają, robią, a raczej ci, którzy robią, mają. W związku z tym, żeby mieć, trzeba robić. A żeby mieć dużo, trzeba robić dużo. Także chciałbym Was zostawić z takim przemyśleniem, w związku z tym, że jutro mamy poniedziałek i dla wielu z nas poniedziałki nie są najlepszym dniem, w związku z tym, że trzeba iść do pracy, trzeba znowu robić to, czego od nas oczekują, trzeba znowu zarabiać pieniądze, żeby zapłacić za kredyt, czy cokolwiek innego. Pamiętajcie o tym, że w znacznej mierze macie też możliwość kreowania sytuacji, w której jesteście. Wiem, że łatwiej to powiedzieć w sytuacji, w której już się jest w lepszym miejscu, natomiast to nie jest tak, że musicie być uwiązani zawsze do tej jednej konkretnej pracy, tej jednej konkretnej roli, stanowiska, branży, czegokolwiek. Jeżeli odważycie się podjąć takie decyzje, żeby coś zmienić w swoim życiu i zaczniecie robić, to jest duża szansa, że w pewnym momencie zaczniecie również mieć więcej. Więcej doświadczenia, więcej kontaktów, więcej możliwości, więcej szans dookoła, czy gdzieś tam z czasem więcej pieniędzy. Także takie przemyślenie. Ja między innymi właśnie też dlatego dzisiaj zrobiłem trening, bo wiem, że jak tego nie będę robił, to nie będę też miał prawa do tego, żeby narzekać przed samym sobą, że forma nie jest taka, jaka powinna być. No a jaka ma być, skoro <laughs> nic nie robię? Dlatego zaczynam robić. Tyle na dziś. Do usłyszenia jutro i dzięki za Twój czas. Hej!